Sponsorem programu jest C T Interactive, notowany na giełdzie papierów wartościowych producent gry Sniper Ghost Warrior. Sponsorem High Score jest wydawca Allods Online, darmowej gry M M O R P G bez abonamentu. Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu High Score, czyli gra w biznes. Dziś przedstawimy pierwsze informacje na temat Call of Duty Modern Warfare trzy. Dowiedzą się Państwo, ile firma Sony Computer Entertainment straciła na włamaniach hakerów do PlayStation Network oraz co słychać w świecie laptopów. W przeglądzie wydawniczym pokażemy Green Lantern, Kung Fu Panda dwa, Red Faction Armageddon oraz wielce oczekiwany powrót księcia w Duke Nukem Forever. Zapraszamy do oglądania. Capcom stawia w tym roku na PlayStation trzy. Japoński gigant gier szacuje, że sprzeda w tym roku fiskalnym osiem milionów kopii gier na P S trzy, a tylko niespełna pięć milionów na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. W osiągnięciu takich liczb pomóc ma wydanie w najbliższym czasie Super Street Fighter cztery Arcade Edition, remake'ów Resident Evil cztery i Resident Evil Code Veronica w H D oraz nowej gry Resident Evil Operation Raccoon City. Capcom estymuje też, że w tym roku znacząco spadnie sprzedaż gier na P S P. Square Enix nie jest zadowolony z wyników Final Fantasy czternaście i z tej okazji opublikował bardzo długi list obiecujący graczom mnóstwo poprawek, które zostaną wdrożone do gry. Słabe wyniki gier wpłynęły też na dużą stratę producenta gier z kraju kwitnącej wiśni. Square Enix miał w zeszłym roku stratę w wysokości stu czterdziestu dziewięciu milionów dolarów. To niezbyt popularne M M O R P G zostało dodatkowo zdziesiątkowane przez trzęsienie ziemi w Japonii, przez które wydawca na długi czas musiał wyłączyć serwery gry. National Basketball Association, czyli w skrócie N B A, przedłużyło umowy licencyjne z Electronic Arts oraz Take-Two na wykorzystanie w grach marki N B A oraz drużyn i koszykarzy. To oznacza, że w najbliższych latach możemy się spodziewać kolejnych odsłon N B A Jam, N B A Elite oraz N B A dwa K. Wartość umów nie została podana do wiadomości publicznej, ale wiemy, że N B A będzie dodatkowo promować gry w swoich kanałach telewizyjnych oraz na stronach internetowych. Warto dodać, że wydana w ubiegłym roku gra N B A dwa K jedenaście znalazła pięć milionów nabywców na całym świecie. N B A dwa K to trzecia najpopularniejsza seria gier sportowych po Madden N F L i popularnej także w Polsce FIFA. Activision pod koniec maja zaprezentowało pierwszy zwiastun Call of Duty Modern Warfare trzy. Po jego dokładnej analizie można dojść do wniosku, że tym razem gracze zaprowadzą pokój w Anglii, Francji, a także w Nowym Jorku. Widać charakterystyczne miejsca tych miast. Zegar Big Ben, londyńskie metro, wieżę Eiffla oraz nowojorską giełdę. Nawiązanie w sam raz do programu biznesowego. Modern Warfare trzy ma przedstawiać fikcyjną trzecią wojnę światową. Machina marketingowa ruszyła na dobre, a koncern Activision Blizzard z pewnością znów zarobi setki milionów dolarów na tej popularnej marce.
Europejska premiera Supremacy M M A została przesunięta na wrzesień. Walki M M A są coraz bardziej popularne na całym świecie, także w Polsce dzięki galom K S W. Supremacy M M A będzie konkurować o miłośników tego sportu z E A Sports M M A oraz U F C Undisputed. Twórcy Supremacy M M A chcą postawić na niesamowitą brutalność, która do tej pory nie była obecna w grach konkurencji. Firma Sony Computer Entertainment poinformowała, że przez włamania hakerów do systemu PlayStation Network straciła równowartość stu siedemdziesięciu jeden milionów dolarów. Jest to spora kwota, ale Sony jako korporacja prawdopodobnie zanotuje w tym roku łączną stratę w wysokości przekraczającej równowartość trzech miliardów dolarów. Prognozy nie są dobre, choć Sony liczy jednak, że druga połowa dwa tysiące dwunastego roku pozwoli im się odbić i obniżyć zakładaną stratę. South Peak Games, wydawca polskiej gry Two Worlds dwa, opublikował swoje wyniki finansowe za pierwszy kwartał tego roku. Przychody wydawcy wyniosły w tym okresie szesnaście milionów dolarów i wzrosły ponad dwukrotnie w porównaniu z analogicznym okresem z ubiegłego roku. Za to zysk netto przekroczył w pierwszym kwartale dwa tysiące jedenastego roku trzy miliony dolarów, bo rok temu w tym samym czasie South Peak zarobił jedynie marne dwieście tysięcy dolarów. South Peak Games w najbliższym okresie zamierza dalej pozyskiwać przychody ze sprzedaży kolejnych kopii Two Worlds dwa. Niedługo swoją premierę będzie mieć też gra Stronghold trzy. Spółka City Interactive poinformowała, że ze względu na sytuację przedsiębiorstw w dotkniętej katastrofą Japonii premiera wydania gry Sniper Ghost Warrior na platformę PlayStation trzy na terytorium Japonii nastąpi dwudziestego pierwszego lipca tego roku. Japonia nie jest jeszcze kluczowym rynkiem dla City Interactive, ale z pewnością jest ważnym terytorium dla PlayStation trzy, gdzie ta konsola ma wielokrotnie więcej posiadaczy niż Xbox trzysta sześćdziesiąt. Założyciel Facebooka Mark Zuckerberg na konferencji w Paryżu powiedział, że branże muzyczna i filmowa powinny czerpać przykład z branży gier. Gry świetnie wykorzystały potencjał mediów społecznościowych, czego przykładem jest ogromny sukces komercyjny firm Zynga czy Playfish, w których gry na Facebooku grają setki milionów ludzi na całym świecie. M M O R P G Age of Conan będzie bezpłatne, ale nie za darmo. Wydawca rezygnuje wyłącznie z abonamentowego systemu płatności. Age of Conan będzie dostępny w coraz popularniejszym modelu biznesowym free-to-play, w którym gracze mogą bezpłatnie pobrać grę i w nią grać bez ograniczeń. Jednak za specjalne przedmioty czy kruszec muszą płacić już jak najbardziej prawdziwą walutą. Wydawca gry, firma Funcom, liczy, że zyska sporo nowych graczy dzięki premierze nadchodzącego nowego filmu o Conanie Barbarzyńcy. Ubisoft pozazdrościł elektronikom gry Battlefield Play for Free. Francuski wydawca ogłosił, że trwają prace nad Tom Clancy Ghost Recon Online, nową wieloosobową taktyczną strzelanką z widokiem z trzeciej osoby, która będzie dystrybuowana całkowicie za darmo w internecie. Ghost Recon Online jest rozwijane przez Ubisoft Singapur i zaoferuje wszystkie najlepsze cechy serii. Zamknięte beta testy rozpoczną się już w czerwcu i będą szerzej dostępne w drugiej połowie tego roku.
T H Q zostanie dystrybutorem gier Codemasters na terenie Stanów Zjednoczonych. Umowa została zawarta na cztery gry: Dirt trzy, Operation Flashpoint Retriever, Body Count oraz Formułę jeden dwa tysiące jedenaście. Wcześniej gry mistrzów kodu w U S A dystrybuowane były przez Majesco i Warner Bros. Codemasters kontynuuje strategię wycofywania się z bezpośredniej dystrybucji gier na obcych rynkach. W ubiegłym roku zamknięto niemieckie przedstawicielstwo Codemasters w Hamburgu, które wydawało gry także w Polsce. Teraz coś ze świata komputerów, a konkretnie laptopów, bez których większość biznesmenów nie wyobraża sobie już życia. Komputery P C z każdym rokiem się zmieniają i są coraz lepsze. Możemy zaobserwować kilka zmian na tym rynku.
Pierwsza rzecz to oczywiście mobilność, czas życia baterii, niska waga komputera, łatwość, jeśli chodzi o łączność bezprzewodową, a dzięki temu możliwość pracy z każdego miejsca i w każdym, w każdych warunkach. Druga rzecz to rozrywka. Coraz częściej komputer służy nam po prostu do miłego spędzania czasu, słuchania muzyki, e, oglądania filmów, oglądania zdjęć. I to, co pokazujemy dzisiaj, to właśnie odpowiedź na to zapotrzebowanie na rozrywkę, czyli super dźwięk, super grafika wspierany przez procesory Intela z rodziny Sandy Bridge, nowe Core'y i y, technologia Beats Audio, która jest wyłącznie w komputerach H P. No oczywiście na rynku rządzą komputery przenośne, czyli notebooki i netbooki. Stanowią największą grupę kupowanych urządzeń. Desktopy nadal istnieją. Jest to trochę niszowy, schodzący rynek, który poszedł albo w kierunku rozwiązań czysto biznesowych, biurowych, albo w kierunku wysoko zaawansowanych zabawek do gier.
Nowością dostępną wyłącznie w najnowszych laptopach H P jest Beats Audio, system wysokiej jakości dźwięku.
Jest to system, który łączy ze sobą hardware specjalnie przygotowany, software, czyli Beats Console, dzięki któremu możemy regulować barwę dźwięku. Jest tam, są predefiniowane ustawienia, dzięki którym możemy sobie zmieniać dźwięk, a przede wszystkim również głośniki wysokiej jakości, które w nowych pawilonach linii D V sześć i D V siedem mamy cztery głośniki, w D V siedem dodatkowo trójdrożny subwoofer. To sprawia, że ten, ten notebook naprawdę gra. To, to naprawdę można docenić jakość muzyki.
Twarzą systemu Beats Audio jest doktor Dre, a w Polsce do promocji zatrudniono beatboxera Bladego Chrisa.
Polska wykorzystuje w swojej kampanii Bladego Chrisa, który um, od początku związany jest z bitowaniem. Bardzo fajnie nam pasował do nawet nazwy Beats Audio. Bardzo fajnie pokazał nam dzisiaj na konferencji prasowej możliwości naszych komputerów, możliwości głośników, przez które przetwarzany jest dźwięk. Myślę, że podkreślił wszystkie warstwy dźwięku, jak sam powiedział, fajnie i wysokie, i niskie tony.
Nasze komputery dały radę. Myślę, że rzeczywiście ta muzyczna część i wyposażenie naszych komputerów i technologia w nich zawarta będzie głównym przekazem tutaj przez okres maja i czerwca w Polsce. Myślę, że główną myślą przewodnią będzie beats audio. Jest to rzeczywiście unikalna technologia, która udostępniona jest tylko marce H P, a co jest ważne i wyróżnia nas na rynku rzeczywiście bardzo mocno.
Hi-hat otwarty. I oczywiście trzecim dźwiękiem, który jest tak jakby esencją, jeśli chodzi o perkusję, to jest zawsze werbel. Teraz te trzy dźwięki naraz.
Dzisiejszy przegląd nowości wydawniczych zaczynamy od Red Faction Armageddon. Starożytne zło wypełza z najmroczniejszych głębin Marsa. Na powierzchni czerwonej planety rozpoczyna się prawdziwy Armagedon, który pochłania życie setek kolonistów. Przerażające monstra szerzą zniszczenie, zabijając wszystko co żywe i pozostawiają za sobą tylko zgliszcza. Ludzkość staje u progu całkowitego zniszczenia, czekając na bohatera, który stawi czoło złowrogim mocom. Graczy czeka sporo mocnych wrażeń. Szukając prawdy kryjącej się za starożytnym złem, przyjdzie walczyć im w wysoce niebezpiecznym otoczeniu, takim jak zdewastowana powierzchnia Marsa, wnętrza masywnych lodowców czy rzeki wrzącej magmy. Red Faction to znana i sprawdzona marka T H Q, która powinna pomóc podnieść się tej firmie po lekkiej porażce, jaką był wydany wcześniej Homefront. Kung Fu Panda dwa to ekscytująca gra zręcznościowa oparta na licencji kultowej komedii od twórców takich hitów jak Shrek i Madagaskar. Historia opowiadana w grze rozpoczyna się w momencie doskonale znanym z zakończenia filmowego pierwowzoru. Po pokonaniu mistrza Shen okazuje się, że jest to zaledwie początek bardziej skomplikowanej intrygi. Po wraz z piątką swoich przyjaciół, żurawiem, małpą, żmiją i tygrysicą musi ponownie stanąć do walki. Tym razem stawką jest przyszłość sztuki walki oraz bezpieczeństwo całego świata i mieszkańców miasta Gongman. Tym razem twórcy Kung Fu Pandy postawili na interaktywność z nowymi kontrolerami. Wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt wymaga do działania kontrolera Kinect. Twórcy gier chcą zarobić na kolejnym bohaterze komiksów, tym razem padło na Green Lanterna. Hal jest pilotem oblatywaczem otrzymującym tajemniczy zielony pierścień z rąk umierającego kosmity Abina Sura. Pierścień ten daje mu niezwykłą moc oraz gwarantuje członkostwo w międzygalaktycznej eskadrze mającej za zadanie utrzymywanie porządku we wszechświecie. W grze uczestniczyć będziemy w bitwie przeciwko łowcom, niegdyś szlachetnym androidom służącym jako siły policyjne, a teraz mającym na celu zniszczenie eskadry Zielonej Latarni.
Duke Nukem to najbardziej niepokorny i najczęściej cytowany bohater na rynku gier komputerowych, który po ponad dekadzie po raz kolejny wyrusza na ratunek Ziemi i ziemianek. W grze nie brakuje powalającej akcji, sztandarowego skopywania tyłków, cygar, browaru, no i rzecz jasna ostrych lasek. Hordy obcych ponownie najechały Ziemię i tylko Duke może je powstrzymać. Świniogliny, promienie zmniejszające i gigantyczni bossowie nie powstrzymają naszego bohatera od uratowania świata w stylu największego łajdaka wszechczasów. Król powraca, a wraz z nim porażający arsenał, potężni obcy oraz niespotykane dotąd aspekty interaktywności. Ta gra wciska pedał gazu do samej dechy i wywołuje szczękościsk. To także mnóstwo minigier, takich jak podnoszenie ciężarów, czytanie pisemek dla dorosłych i podziwianie urody kobiet, które wypełniają życie Duke'a. Duke Nukem był i na zawsze będzie nieśmiertelną legendą w historii gier komputerowych. Ciekawe tylko, czy młodsi gracze skuszeni opowieściami starszych o legendzie Duke'a skuszą się na ten tytuł. To już zweryfikuje rynek. I to już koniec tego odcinka magazynu High Score, czyli gra w biznes. A już za tydzień zapraszamy na specjalny program prosto z Los Angeles, w którym przedstawimy Państwu mega relację z targów E trzy, konferencje gigantów branży, premiery gier i sprzętu, najnowsze trendy oraz ciekawostki z centrum świata elektronicznej rozrywki. Do zobaczenia w czwartek o dwudziestej pięćdziesiąt w T V Biznes.
Wherever I go, I lose control.
Sponsorem programu jest City Interactive, notowany na giełdzie papierów wartościowych producent gry Sniper Ghost Warrior. Sponsorem High Score jest wydawca Allods Online, darmowej gry M M O R P G bez abonamentu.